To święto zasadniczo wzięło się z Rzymu. Było takie pragnienie ówczesnego papieża, aby z Najświętszym Sakramentem wyjść do ludzi, aby to było z jednej strony podziękowanie Bogu, że jest obecny w Najświętszym Sakramencie, a z drugiej strony, żeby to była taka manifestacja przez wspólnotę Kościoła największego skarbu, jaki Chrystus pozostawił Kościołowi. Zaczęło się lokalnie od Rzymu, a teraz przeniosło się do niektórych krajów świata, bo my jesteśmy jednym z takich krajów, gdzie procesje Bożego Ciała są czymś na porządku dziennym. Zawsze staramy się wybrać taki punkt czy taki rejon, gdzie jeszcze nie było procesji, gdzie jeszcze nie szliśmy z procesją. Już od y, czasów popandemicznych wybraliśmy taką formę procesji, że zaczynamy w jakimś punkcie parafii, gdzie jest pierwszy ołtarz, przechodzimy rejon parafii, przychodząc na plac Świętego Krzyża, gdzie jest ostatni ołtarz Bożego Ciała, no i później uroczysta msza święta. W tym roku jeszcze dodatkowa radość, bo ta msza święta będzie sprawowana przez księdza nowo wyświęconego. W naszej parafii co roku ma praktykę diakońską jakiś kleryk, diakon, no i on będzie miał uroczystość prymicyjną, więc będzie to tym większa nasza radość, dziękując Bogu za te dwa sakramenty ze sobą połączone, sakrament Eucharystii i sakrament kapłaństwa. W ogóle miesiąc maj to jest taki miesiąc eucharystyczny, bo mamy tak, po pierwsze w każdej prawie parafii pierwszą komunię świętą, w różne niedziele. Czasem zdarza się, że ta uroczystość pierwszej komunii jest jeszcze w czerwcu, ale z reguły jest w maju. W maju także mamy zawsze prymicje i święcenia kapłańskie. W maju, bo już ósmego maja mamy święcenia diakonatu związane z uroczystością ku czci świętego Stanisława, biskupa i męczennika. No więc dwa sakramenty, które wzięły początek w wieczerniku, I dwa sakramenty, którymi z radością dzielimy się, ukazujemy światu, no właśnie w tym miesiącu, w maju. Spotkałem się jako proboszcz ze zwyczajem takim, że oczywiście są dzieci, zwłaszcza sypiące kwiatki, ale niektóre dorosłe osoby w strojach cieszyńskich. Mamy też taki zwyczaj w niektórych parafiach, że dzieci pierwszokomunijne prezentują się właśnie na tej procesji. Mamy też taką rzecz, że w niektórych parafiach idą chłopcy, którzy przystąpili do pierwszej komunii świętej, dzwoniąc na dzwonkach. Mamy też taki zwyczaj w niektórych parafiach, że niosą różę, którą później składają na ołtarzu ostatnim, dziękując Bogu za ten dar pierwszej komunii. Więc jest bardzo dużo tego typu akcentów. Jeszcze jeden jest dodatkowy smaczek. Żyjemy w takim środowisku ekumenicznym, mamy wspólnotę braci ewangelików bardzo liczną. Ta Eucharystia jest więc skarbem, który też jest tutaj bardzo wymowny i chcemy go pokazać całemu społeczeństwu Śląska Cieszyńskiego.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem. I polecił ludowi usiąść na ziemi. A wziąwszy siedem chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał swoim uczniom, aby je rozdzielali. I rozdali ludowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali siedem koszów. Było zaś około czterech tysięcy ludzi. Potem ich odprawił. Oto słowo Pańskie.
Panie Jezu Chryste, który dajesz obfitość pokarmu, który troszczysz się o to, aby nikt z nas nie pozostał głodny i nie ustał w drodze. Niech Ci będą dzięki za czas, w którym żyjemy, w którym nie brakuje pokarmu dla ciała, kiedy jest jego obfitość, kiedy u nas nikt nie musi głodować. Boże, niech Tobie będą za to dzięki.
A jednocześnie naucz nas dzielić się z tymi, którzy tego pokarmu nie mają. Ale to cudowne rozmnożenie jest tylko zapowiedzią o wiele większego rozmnożenia. Rozmnożenia chleba, które jest, który jest Twoją obecnością, Eucharystii. I tej nam nie brakuje. Dajesz szczodrze, dajesz obficie, dajesz na każdym miejscu naszej Ojczyzny. Boże, niech Ci będą dzięki. Tylko znowu naucz nas być sprawnionym tego chleba, którym Ty sam jesteś. Dla naszego szczęścia duchowego i materialnego zachowaj nas od powietrza, głodu, ognia i wojny.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie.
Pan dał pożywienie swoim czcicielom, alleluja. Aby uwiecznić pamięć swoich sług, alleluja. Módlmy się. Nas, Panie, Twojego ducha miłości i swojej dobroci doprowadź do jedności wszystkich, których posilasz jednym chlebem niebieskim. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pójdź do Jezusa, do niebios bram.
Pójdź do Jezusa, do niebios bram. Nim tylko szukaj pociechy tam.
On nas zapoi krwią swoich ran. On Ojciec, lekarz Pan. Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Czasami jesteś
Powiedział, że nie była w kościele.